Chcesz spróbować czegoś nowego? Lubisz wyzwania i świetną zabawę? A może po prostu masz dość miasta? Przyjedź do nas! Mamy szeroki wachlarz atrakcji, w którym każdy znajdzie coś dla siebie. Alpinistyka, czyli bezpieczny i ekstremalnie zabawny sposób na pokonanie własnych barier. Zajęcia survivalowe, bo nigdy nie wiadomo, co przyniesie jutro. Panele historyczne. Poznaj na własnej skórze świat Słowian i Wikingów razem z członkami naszej drużyny rekonstrukcyjnej Wilswin Hirt. Łucznictwo. Zaczynamy od podstaw, a kończymy na bitwie. Strzelanie z broni Airsoft. Jeśli chcesz się poczuć jak jeden z bohaterów filmów akcji, to też jesteśmy w stanie zapewnić. Wyprawy i gry terenowe. Poznaj magię Srebrnej Góry. Opuszczone forty, sztolnie, dzikie ostępy. To wszystko na wyciągnięcie ręki. A jeśli to za mało? Możemy zorganizować jeszcze zajęcia z jazdy konnej czy spływ pontonowy tak zwanym Przełomem Bardzkim, jednym z najpiękniejszych szlaków spływowych w Polsce. Dlaczego warto do nas przyjechać? W bezpiecznych warunkach pod okiem doświadczonych instruktorów zmierzysz się z własnymi barierami. Bo nic tak nie wzmacnia więzi w grupie jak mocne wrażenia i świetna zabawa. Doświadczysz ogromu satysfakcji płynącej ze zdobywanych doświadczeń. Razem z nami spróbujesz sportów ekstremalnych w naturalnych warunkach terenowych. Zdobędziesz wiedzę historyczną przekazywaną w formie interesujących warsztatów. A do tego spędzisz czas w klimatycznej bazie obozowej stylizowanej na wczesne średniowiecze. Boisz się? Nie ma czego. Jesteśmy legalnymi organizatorami turystyki od ponad 20 lat. Wiemy, co robimy. Każdy z nas przeszedł szereg kursów takich jak pierwsza pomoc i ratownictwo, wychowawstwo, szkolenia survivalowe, alpinistyczne czy z zakresu wiedzy historycznej. Świetnie znamy teren, po którym się poruszamy oraz specyfikę prowadzonych zajęć, dzięki czemu od początku działalności nie zdarzył nam się żaden poważny wypadek. Zapoznaj się z pełnym opisem zajęć i oferty na naszej stronie, do której link znajdziesz w opisie. Do zobaczenia!